5 sierpień. Oficjalny collab FNAFa. Wiele osób na to czekało, nie ukrywam, że ja też przez dobre 5 godzin szukałem informacji, ponieważ Scott Games opierało się na tym, że ej, patrzcie na profil kogoś. No i tak czy siak czekaliśmy i około godzinę temu, i właśnie godzinę temu dowiedzieliśmy się, że FNAF nie będzie miał kolaboracji z Dead by Daylight. Okej, to jeszcze bym mógł przeżyć, ale brak kolaboracji z Fortnite'em? Że co? Jak to? FNAF X Fortnite? Jako... Że to... Nie? Moje życie właśnie straciło sens. No ale dobra, pewnie zastanawiacie się, z kim jest owy collab. Jest to collab z Streamloots. Jak się tego dowiedziałem, moja reakcja wyglądała mniej więcej tak. Generalnie ludzie na Twitterze są strasznie zawiedzeni. Pytałem się najczęściej, kim wy kurwa w ogóle jesteście. Mnie też to zastanawia i naprawdę nie chce mi się szukać odpowiedzi na to, bo to jest rzecz, którą wątpię, żebym kiedykolwiek użył. Serio, no stracić okazję na collab FNAF X Fortnite, to byłby collab roku, a tak jest, to jest najgorszy prezent na dziesięciocznicę FNAFa. Jestem tak zawiedziony, że cytując jednego z komentatorów, wracam do łóżka. Robiąc tak zwany research do tego filmu, dowiedziałem się również o rzekomej kolaboracji z Operą GX, czyli że Freddy Fazbear będzie was jumpscare'ował podczas scrollowania.